Laluszka, dzień dobry. Są takie oczy, które widzą wszystko. Wszystko widzą. Oczy Boga, świadomości boskiej. Widzą wszystko. Widzą, jak powstał świat, jak powstał człowiek and everything, co tu kurwa jest. Ale nudno było, więc trzeba było sobie dorobić więcej i więcej i więcej i więcej, aż powstał ten pierdolnik <laughs> zwany Matrixem. Zwany Matrixem. Ale że ten świat lustrem jest, to stworzyliście ludzi, którzy wam pokażą, co stworzyliście oczami swymi. Więc jeśli myślisz, że cię to kurwa nie dotyczy, to się mylisz. Me oczy ci ukażą światło i prawdę, która cię wyzwoli z tego kłamstwa twego istnienia. Decyzja lub brak decyzji to ciągle decyzja. I co wy na to? Karmicie oczami gówno matrixowe. <laughs> Patrzycie tam, a to robi się większe i mówicie, że to nie wy, a to my wszyscy tutaj w tym czymś. Także oczy me dzisiaj przypomną ci, że jesteś w tym samym. <laughs> Tylko prawda was wyzwoli i przypomni, kim tak naprawdę jesteś, a jesteś boską świadomością, iskierką kreacji i tworzysz myślą, słowem ten świat. And that's it. Więc jeśli mówisz mi dziś, że to nie ty, To kogo chcesz okłamać? Kogo chcesz okłamać? Kochani, przypomnienie na dzisiaj. Tam, gdzie oko twe, uwaga twa, tam jest tego więcej, więc pobudka. Co dzisiaj mamy w ogóle za dzień piękny? Piąteczek weekendu, począteczek. Skupiamy się na radości, bo radość i miłość to jest twój stan naturalny, tak? Czyli jak czujesz niepokój, strach, chuj wie co, to wtedy wiesz, że nie jesteś tam, <laughs> gdzie być powinnaś. Spokój, miłość to jest twój stan naturalny i tak macie tutaj płynąć przez te życie. Tam, gdzie czujesz niepokój, you know, move your ass from there. <laughs> Także kwiatki me kochane, ruszcie kurwa tymi umysłami. Wdech, wydech i patrzymy na radość, miłość. Tam chcemy więcej miłości, chcemy więcej wszystkiego, więc stajemy się miłością. Wysyłamy love everybody, radość and that's it. Focus, babies, focus na siebie, na radość, na miłość. Dzisiaj jest piękny dzień, wyłączamy kartony, idziemy w łąki i radujemy się wszyscy. Tak? Bo przyjdą oko, oczome i ci przypomną i doprowadzą cię do prawdy o sobie. Tak? Buziaczki. Love you! <laughs>